Cześć, siemanko, to znowu ja, Nati i dzisiaj ze mną jest Oskar. Dzień dobry.
Siemaneczko, ziomeczki!
No, pewnie Oskara już kojarzycie, także kozacko. Jest odcinek, słuchajcie, bez kamerki, ale myślę, że to się niedługo zmieni. I będzie kamerka.
Przeżyjecie.
Przeżyjecie bez kamerki, tak. W sensie kamerka mi działa, tylko tak za bardzo mi się nie chce jej włączać. Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy na survivalu. Jak możecie zauważyć, tak.
Widzowie, widzowie. Piszcie Natek, Leniatek.
<laughs> Powiemy wam, że jest to survival multiplayer stworzony na Aternosie. Także sorry, że mamy skiny.
Ja ci wierzę, Władziu.
Sorry, że mamy skiny Alex. Musimy powiedzieć o najważniejszym. Jest to specjal na 3000. Jest to jakby survival multiplayer. I na tym serwerze będziemy razem z wami grali. Czasami ja sam, czasami z Oskarem będziemy razem z wami grali. Także odzywajcie się do mnie na Instagramie, kto by chciał ze mną nagrać, kto by chciał ze mną nagrać, zagrać tak jakby. Także po prostu myślę, że to by było spoko. Jakby powiem wam, że IP teraz wam się wyświetla na ekranie. Ty, Oskar, gdzie ty jesteś? Bo ja cię zgubiłem.
Ja już rąbię drewno, jestem rębolek. Stój, Władziu.
Okej. I po prostu IP teraz wyświetla wam się na ekranie. No i po prostu na Aternosie będziemy. Sorry, że na Aternosie, no niestety tak jest, tak nie bardzo jestem w stanie jak inaczej ogarnąć to wszystko, ale tak, to jest specjal 3000. I powiem wam, że w sensie jakby będziemy tutaj z wami grać. Jak będziecie chcieli, nie wiem, poznać Oskara, to Oskar zawsze będzie chyba mógł dołączyć, prawda? Jak będziesz miał czas.
Tak, tak, oczywiście.
Także jeżeli byście chcieli, to po prostu odzywajcie się do mnie na Instagramie i wtedy się dogadamy co do Discorda i tak dalej.
Będziemy budować jakieś różne domki.
Także każdy odcinek postaramy się zrobić z innym widzem. Także myślę, że to by było spoko. Weź coś powiedz.
Znaczy, wiesz co, Nati?
No mów, no.
Ja bym zrobił tak, żebym, nie wiem, czy jest jakiś limit na Aternosie, ale wiesz, jak ja bym zrobił?
Ogólnie można ustawić limit, oczywiście.
Ale osób, tak?
Tak.
No to ja bym zrobił tak, że na przykład, nie wiem, parę osób tam dołączy i że, nie wiem, po prostu zrobimy sobie jakieś wyścigi o diamenty, na przykład 3 osoby wyścigi o diamenty albo coś takiego, jakieś konkursy, za które by...
Ja myślę, że to... No mów.
Za które będą dostawali po prostu, nie wiem, jakieś, nie wiem, po prostu albo jakieś nagrody im rozdasz, albo...
No, co ja chciałem powiedzieć? Będziemy na pewno jakby... Jejku. Robili tutaj regulamin. I powiem wam, że ja się cały czas staram, aby tutaj był lepszy internet. Lepszy internet i wtedy jakby będziemy mogli... I wtedy będziemy mogli jakby zrobić live'a, na przykład taki wyścig z kopania diamentów. Ja widzę, że ty się już kopiesz na dół.
No jak, Władziu, ja jestem Oskar Górnik. Teraz
Ja zrobię kilof i
w komentarzach wpiszcie Oskar Górnik.
zrobię siekierkę. Dobra, mam na drugim w sumie monitorze tego. Idę szukać owiec.
Szukaj owcy, Władziu. Znaczy w sumie to ja sobie chyba zaraz zrobię lekką farmę.
W sumie to ja nie wiem, tu jest chyba jakiś hardkorowy poziom ustawiony, bo ja już prawie nie mam w ogóle jedzenia. Także przydałoby się, jakbyś zrobił piecyk.
No bo sprintujesz, Władziu!
Jakbyś zrobił piecyk, to myślę, żeby było spoko.
No to właśnie go robię.
Postaw go. Czemu aż 58 patyków? Say what? Jest
Idę trochę nazbierać drewna.
SPK. I ja zaraz będę szedł na owce, tak?
Władziu, ale umówmy się na jedną zasadę.
No.
Chyba najważniejszą.
Tak.
Nie można zabijać przez najbliższe... Czekaj. My to, Władziu, jeszcze musimy ustalić, ale ja tak myślę, że przez
Ale ja wam... My to jeszcze ustalimy, ale ja chcę wam tylko powiedzieć, że taka jest jedna ważna zasada jeszcze, żeby dojść na serwer, ten serwer będzie zablokowany przez cały czas, także nie będziecie mogli na niego wejść. Żeby dojść na serwer, będziecie musieli koniecznie do mnie napisać w tej sprawie na Instagramie. Inaczej nie będziemy w stanie tego zrobić. Aha, i jeszcze wam się wyświetla mój nick na Discordzie, także możecie mnie dodać do znajomych, ja zaakceptuję. I wtedy, słuchajcie...
Ojojoj, to Natiego na Discordzie to trudno mieć.
<laughs>
Ja już go miałem trudno jak przekonać. To już jak wy byście mieli go na Discordzie, to och, o.
Oj tak, oj tak. Ogólnie mam taki fajny pomysł, Oskar. Nie wiem, czy byłbyś za. Nie będę ci jeszcze mówił, co to jest, ale nie buduj domku, bo mam fajny pomysł na to.
O co?
Także jakbyś mógł, to nie buduj domku.
Ja teraz zrobię dziurę w ziemi i wydobywam cobblestone'a.
Dobra. Na razie zrobimy tutaj coś takiego, moi drodzy. W sensie będzie to takie troszeczkę inne. Zrobimy domek na drzewie.
Władziu, mam! Zgadnij, co mam.
Nie zgadnę.
Żelazo, żelazo, żelazo. Dobra, nie będę reklamował. No, ale się cieszę, bo mam żelazo.
Powiem... I musimy wam, słuchajcie, powiedzieć, że na tej serii teraz w tym momencie robimy domek, nie? Taki na drzewie. To będzie
Ale ty, Nati, ale to... Pewnie będą komentarze, ale Nati, właśnie, to będzie seria?
ten domek...
Czy to będą jakieś pojedyncze odcinki, a potem to zakończycie?
Nie, to będzie seria. To będzie, słuchajcie, seria z widzami. Także tak, nie?
No właśnie. To już będzie odpowiedź. Już macie odpowiedź, już jedno pytanie macie wyjaśnione.
Powiem wam, że Oskar, mieszkamy razem w domku tu w Minecrafcie, czy...
No właśnie też się nad tym zastanawiałem, ale w sumie możemy razem taki piętrowy zrobić.
Słuchajcie, moi drodzy, jakby to będzie właśnie taka seria. Moim domkiem na pewno będzie domek na drzewie, bo chciałem zawsze mieć w Minecrafcie domek na drzewie, a właściwie to będzie domek na drzewach. Także tak jakby to będzie. Każdy będzie miał swój domek inny i po prostu postaram się nad tym, aby ustalić jakąś, słuchajcie, odległość robienia domków. Bo jeżeli wy na przykład zbudujecie domek na kogoś posesji, no to będzie ciężko, bo słuchajcie, będą jakby tam, wiecie, takie... będą sprzeczki, tak? Także chciałbym, abyście budowali to domek w odległości jakiejś większej. Oczywiście regulamin jeszcze będzie ustalany, także spoko. Ty, Oskar, już jesteś?
Tak, właśnie słyszałeś.
Ogólnie jest sprawa, bo...
Mordo, mamy troszeczkę przypał.
Ogólnie jest sprawa, ja robię domek na drzewie, a już zapada noc, także...
A ja mam żelazo. Wiesz co?
No spoko, a masz może węgiel,
Wiesz, co by było dobre?
żeby zrobić pochodnie, bo ja tutaj zrobiłem nam domek na drzewie. Powiedz mi, Oskar, czy my będziemy mieszkać razem w Minecrafcie, czy każdy osobno będzie miał domek?
O Boże, ale przyspieszyłeś. <laughs> Znaczy ja myślę, że administratorzy, no tak w sumie administratorzy.
No my jesteśmy administratorami.
No. Będziemy mieli razem, tak? Robię mieczyk jeden, za chwilę dla ciebie zrobię, przyjacielu.
Jakby ja chcę zrobić taki domek na drzewie i nie wiem, jak to wyjdzie mniej więcej. Zrób mi mieczyk właśnie z żelaza, co? Zrobisz z żelaza mi mieczyk?
Już ci, no, właśnie już robię.
Dzięki, dzięki.
Chodź tu, Władziu.
No.
Masz, Władziu.
Dobra, ja już mam jak coś, także będziemy walczyć z zombiakami i tak dalej. Tam już jest...
Mam lekkie problemy z myszką, więc
Ja mam lekkie problemy z dwoma...
jakbym bił tak...
Ja mam lekkie problemy z dwoma ogórkami.
Gdzie są lekkie ogórki?
No tam. <laughs>
Ja bym je tak chrupnął. Gdzie są ogórki? Ty, bo ja jestem ślepy chyba.
Chodź Oskar na... No tam, na biomie śnieżnym. Chodź Oskar na domek na drzewie. Ja będę zaraz wracał, także może Oskar coś tutaj opowie.
Tak, ogólnie na tą serię mamy plan, żeby jakby parę już widzów Natiego dołączyło, to żeby zrobić tutaj takie małe osiedle, taką małą podróbę kwadratowej masakry, ale to właśnie nie będą youtuberzy, tylko właśnie będą widzowie, taka dodatkowa seryjka. Myślę, że wam się spodoba. Jak wam się spodoba, to dajcie łapkę w górę. Jak będzie, no nie wiem, 15 łapek w górę albo więcej, no nie wiem, tam Nati gdzieś pewnie gdzieś jeszcze tam to powie, a ja stamtąd nie wziąłem. Dobra, muszę zrobić szybką akcję po wszystko, co tam zostawiłem. Szybka akcja po wszystko, co tam zostawiłem. Tak jest. Już zabieram. Ogólnie możecie napisać w komentarzu, czy wam się taka seria by podobała, czy nie, ale myślę, że wam się będzie podobała.
Siemka, siemka, ja już jestem. Co tam? Jak tam?
O, Nati wrócił.
Co tam mówiłeś?
Nic,
Co tam mówiłeś widzom?
mówiłem widzom, że czy im się w ogóle ta seria spodoba. Jak im się spodoba, to niech zostawią lajka. 15 lajków mają próg, ale ty możesz sobie podwyższysz, nie?
Znaczy się 15 i wtedy spróbujemy zgarnąć jakiegoś widza do tej serii. Co ty na to?
O Boże, to duże drzewo będzie przeszkadzało.
Słyszysz mnie w ogóle?
Znaczy no...
Słyszysz mnie?
Tak, no.
Dobra, dobra.
A co? A ty mnie nie słyszysz?
No nic, bo... Tak, bo mi internet laguje, słyszę ciebie.
Aha. Zrobiłeś podwójne? A nie, nie zrobiłeś. No dobra. Czekamy na dzionek. No trudno.
Pan zombiaczek próbuje się do nas dostać, <laughs> ale mu się to za bardzo nie udaje.
Ale ja go zaraz załatwię.
Ale za bardzo mu się to nie udaje.
Aha, łowca potworów!
Ja tak wczoraj jeszcze z moim tatą gadałem na ten temat i tak sobie pomyślałem, że to mega spoko pomysł jest, żeby serię z widzami zrobić.
Tak jest.
I tak pomyślałem o Oskarze i tak z Oskarem gadałem dzisiaj i mówi, że się zgadza.
Znaczy, no ja też miałem taki pomysł, żeby sobie właśnie... Nie, ja wczoraj chyba jak graliśmy we dwóch się nawet ci mówiłem.
O kurde. O kurde!
Co, o co chodzi? Ogór?
No właśnie ogórek, a chciałem wykopać drzewo i zmarnowałem trochę drewna.
A gdzie ogórek jest?
No pod drzewem. Ja zaraz wracam za sekundę, poczekaj. Jeszcze.
Spokojnie. Zaraz widzowie opanujemy situation. Szybko tutaj, o. Nie będę teraz zeskakiwał. To jest głupie, jak zrobię to. To będzie głupie, jak to zrobię. Na bank.
Jestem. Co tam gadasz? Co tam gadasz fajnego?
Bankowo.
Widzom?
Że będzie głupie, jak to... O, jeszcze pan zombie przyszedł, to no a po co, nie?
Że co będzie?
Po co?
Że co będzie?
Że będzie głupio, jak tam bym teraz skoczył do tego creepera i bym się z nim nawalał.
<laughs> No, w sumie to by było bez sensu.
No.
XD.
To by było bardzo ciężkie. Mam 10 żelaza. Zrobię, co zrobić?
A ty mi nie da... Aha, mam ten żelaz.
Tarczę?
Wiesz co, mam taki pomysł, żeby pójść O kurde.
Ty, tarczę. Co?
Szybko musimy...
No Władziu, teraz nie wyjdziesz.
Ogólnie musimy... Nie mamy drewna. Jest to problem.
Ja mam Władziu drewno. Ja mam Władziu drewno.
Masz drewno? To szybko rób ściany. Na razie taki prowizoryczny domek, szybko rób ściany. Myślę, że... Ale tutaj to zmniejsz w sumie. To bez sensu.
Ło, tutaj dwa. O nie, ty.
Nie, nie ma, nie ma, nie ma, nie walcz z nimi.
Nara mi.
Dobra, ja z nimi tu powalczę, jak będzie trzeba.
Jeśli będzie trzeba, zrobię to, co będzie trzeba. Odejdziesz, Władziu?
Ogólnie... A! Creepson!
Nie buchaj.
Nie buchaj, proszę. Tak nie można, to tak nie O nie, to jest zbyt stresujące.
Władziu, gdzie ty jest?
Za tobą, no dzień dobry. O kurde!
Nie.
Oskar!
Masz szczęście. Widzicie, widzowie, co on robi? Prawie mnie do creepera zepchał.
A! O nie!
Masz, idź sobie.
Ty! Uciekam!
Dobra, Władziu, daj rękę, ja ci podam rękę.
Uciekam!
Podam ci rękę.
Jestem już, dobra. O Boże, to było bardzo stresujące.
No, taki mały prank. Widzowie, taki bonusik ode mnie.
To było bardzo stresujące.
Ty! Zielony ogór.
Zielony ogór. <laughs>
Zielony ogór. Dwa zielone ogóry.
O nie!
O nie! To ty na to, żebym przed nimi uciekał przez całą mapę.
Nie, to nie ma, nie, to tak nie będzie.
To nie ma prawa istnieć. Ej, ale ja już mam na te dwa drzewa wizję. Na to i na to. Ej, to może ja zrobię skrzynkę, co?
Wiecie co, ja sobie pomyślałem, że nagram wam na F1 wschód słońca.
O, piękny wschód słońca.
Tylko mnie nie zepchnij, Oskar.
Ogór i zielony patafian.
<laughs> Oj tak, oj tak.
Patafiana mogę rozwalić. Oj tak, Byniu.
Tak, tak.
Oj tak, Byniu. Dwa zielone ogóry i jeden zielony patafian. Ale ten ogór, cofnij się tu, bo on buchnie zaraz. A jak nam buchnie pod chatą, to z tej chaty nic nie zostanie, Władziu.
Nie? To będzie słabizna. Dobra, jest już dzień, ja tam idę.
A, dostał! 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 Creeper dostaje! Uwaga, niszczę creepera!
Gonią mnie dwa duże zielone ogórki.
Brawo, Władziu.
Znaczy dwa małe zielone ogórki.
Zombie już się pali.
Mam
To fajne łowienie ryb.
podwodnego patafiana.
Podwodny patafian. Od dzisiaj to Natan to Władziu. O, drzewo.
Oj. Patrz. <laughs>
Drwal idzie go ściąć. Ty, Nati, chodź tu.
Ty tutaj masz tą kopalnię.
Chłop tu. Widzicie, jak się grzeczny słucha? O, epoka kamienia, patrzcie. Jaki mistrzu.
Patrzajcie.
Ja tutaj sobie normalnie kopię, a on już cobblestone'a wydobywa.
Szymoś łapie za gitarę. Nie da się grać. Puść te struny, puść te struny, kurczę mać.
Okej. Nie wiem, czy kojarzycie taki filmik, jak gościu coś tam mówi i on takie okej.
Ej, wiesz co? Mam taki pomysł, żebyśmy zrobili Simon Mówi w tym całym serwerze. Myślę, że to by było spoko.
Ale to na jeden odcinek, Władziu.
No, na jeden odcinek.
No. Nie, że przez cały serwer będziesz krzyczał Simon mówi, skoczcie.
No tak, na jeden odcinek, na jeden odcinek. I myślę, że jakbyście chcieli z widzami coś takiego.
Mam 20 pochodni, idę eksplorować. O nie, ty zielony patapianie. On się zrymowało, bo ja nie czuję, jak rymuję.
Uhu, uhu, uhu.
Dobra, ja na niego spadam. Lecę mu na łeb. Hop i hop. Aj, i co, i położony jesteś.
Zrobimy... Wiedzcie też, że obok naszego domu jest taka mała farma drzew, także kozacko.
Wariaciku.
Właśnie ją posadziłem.
Znaczy my tutaj ogólnie będziemy robili, żeby wam się lepiej grało i w ogóle. Mówiłem, że oprócz tego są po prostu widzowie, nie? Ja o tym już mówiłem, będziesz miał na materiale.
Ty, Oskar, nie wykopałeś żelaza, by the way.
Co?
Nie wykopałeś jednego żelaza, mogę go sobie wziąć?
Mam 6, Byniu.
No a tam jeszcze jeden jest w kopalni.
No to weź. Mam piesia!
To jest, a masz kości, żeby go oswoić?
I nie mam tego. Strzał. No, znaczy kości, no właśnie nie mam kości.
Ogólnie jest deszcz i od razu wam mówię, na tym świecie nie ma komend. Ach, ewentualnie chyba, że są. Nie, nie ma. Nie ma komend, bo ogólnie na Aternosie się nie da robić komend, także słabizna.
No comments, no comments.
Chyba że
Jaka słabizna będzie prawdziwy hardcore.
daj mi, Oskar, te pochodnie, ja bym troszeczkę poświetlał wyspę. No nie wyspę, znaczy tutaj.
A co ja robię?
No ale nie, znaczy nie nasz dom. Mogę ja?
Masz, ale czekaj, w sumie czekaj, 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 czekaj.
Poczekaj.
Złapałeś właśnie pochodnie.
Okej, Byniu, dzięki. Idę troszeczkę poświetlać.
No idź pooświetlaj, żeby ten, a ja tutaj popilnuję naszego żelazka. Uff. Sorry, musiałem się wyciągnąć.
Nie no, spoko, normalne.
Oj, tak, Byniu, już mamy 12. Robię żelazny kilof. Dwa żelazne kilofy nawet.
Okej.
Robi dwa żelazne kilofy?
Możesz, no.
Nie, na razie jeden, co?
No dobra, no.
Teraz kupię... Mamy tarczę? Nie mamy tarczy.
To zróbmy po prostu, co za problem.
Dwie tarcze zrobiłem już.
Ogólnie jest burza, ale na tym świecie nie zrobimy sobie weather clear w każdym razie, ale dobra.
I teraz tylko jedną tarczę. Jedną tarczę wkładam ci do chesta. O, ale fajnie.
Okej.
Kozak. Ja się przejdę. A nie, bo nie możemy się tepać. No trudno. Ty tutaj zostaniesz w bazie, nie?
Bo ty zostaw w bazie, ja może pozbieram troszeczkę zombiaków i creeperów. Przydałby się ten proch z creeperów, nie? Żeby potem TNT w razie czego. Patrz, pada. Ty, tutaj po tej stronie pada deszcz, a po stronie zimowego biomu
Wiem, to jest zbagowane, wiem, to jest kupy troszeczkę, no ale tak jest.
To nie jest bug, to jest.
No nie wiem,
Ogólnie to jest specjalnie zrobione.
fizyki Minecrafta nie oszukasz, nie?
Ej!
Myślisz, czy to jest dobry pomysł, żeby iść nocą do jaskini?
Ty! Tutaj mam takie wrażenie, że tutaj gdzieś jest wioska, bo jest zombie villager.
No może być, może być, czemu nie, czemu nie?
No to i tak się wytnie, nie?
Przybiegłem ci na pomoc. Pociąg stąd na naszą wyspę.
Tak patrzę, gdzie, czy tutaj jest właśnie, czy przypadkiem tu nie ma wioski.
Patrz na naszą wyspę, jaka oświetlona łajna. Ale ty, ten domek na drzewie to, no, taki ładniejszy mogę zrobić.
No, sorry, <laughs> no.
Jak teraz patrzę, to taki kloc wystający z drzewa.
Zrobilibyśmy okna po prostu, nie? Jak zauważycie takiego wielkiego kloca,
No, Władziu, ale to i tak wystaje tam i ówdzie.
jak zauważycie wielkiego kloca, to wiedzcie, że to nasz dom.
<laughs> Tak. To jak coś, to Nathan. To nie ja. Ja umywam rączki.
XD.
No nie, Nathan?
A ty też budowałeś ten dom. Co ty gadasz?
Ej, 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 ej.
A masz śnieżkami!
Ja tylko stawiałem tutaj ściany.
A masz śnieżkami. Ziu.
Jak śmiesz we mnie. Ja wiem, że w ogóle napiszcie w komentarzach, czy u was też jest śnieg.
No, bez kitu, bez kitu. Cały...
Bo u nas przestało, ale teraz pada.
Nie no, sypie, sypie.
No ale bez kitu. Czemu ja to otworzyłem?
Jeszcze pamiętacie niedawno odcinek, nie?
Halo, o co chodzi?
Jak sypał. To teraz znowu sypie, pozdro 600. Naszej kłótni, właśnie, wyjaśnienia dotyczące kanału Rapis Live.
Nadszedł taki dzień, że zaczęliśmy sobie... Znaczy no, wypikasz to, nie? Te imię, bo nie wiem, czy on chce być w filmie, czy nie.
No, no.
Byłem właśnie z nim i z jego bratem. Nagrywaliśmy sobie piosenki na dyktafon, tak amatorsko i w ogóle. I on tak powiedział, ty, a może dawaj spróbujemy, tak na serio, na YouTube nagrywać. Ja mówię, no okej, ale to nie wiem, chcesz założyć jakiś kanał, czy o co chodzi? A on mówi, a co, bez kanału się nie da i w ogóle, no ale dobra, przejdźmy do sedna. Pewnego wieczornego dnia zadzwoniłem do Natiego. I mówię, no sorry Nati, ja wiem, że ty się do tego nie zgodzisz. Od razu sceptycznie, nie? Że on się na to już nie zgodzi i w ogóle nara, nie?
Na to, żebym nagrywał z nimi, nie?
Tak, że z Patrykiem i w ogóle.
I ja już się teraz zdawałem sprawę, że ja byłem pod wpływem Patryka i w ogóle już w ogóle Natiego przeprosiłem. Ale tak to ja mówię, nie no, ja wiem, że ty nie będziesz chciał, mamy staka węgla. Nie no, ja wiem, że ty nie będziesz chciał z nim tworzyć utworów muzycznych i w ogóle, bo ty go nie lubisz w ogóle, nie? Zacząłem się tak do niego lekko sapać.
No, powiedzmy, że nawet nie lekko.
No, powiedzmy, że nie lekko. <laughs> Już nie będę cytował tych całych słów. Nie, bez przekleństw, spokojnie.
No tak, tak.
I ten. I tak gadamy, gadamy. I już doszło do końca rozmowy i potem wróciłem do domu, bo byłem na wiosce.
Ogólnie ja tak chcę ci powiedzieć, że mam wełnę już na dwa łóżka, także kozacko.
Wróciłem do domu. Dobrze, dziękuję. <laughs> Wróciłem do domu, dzwoni do mnie tata Natiego i do mnie mówi, Oskar, co tam poszło, nie? A mówię, no nic, no pokłóciliśmy się, bo mi się zdaje, że on nie będzie chciał z Patrykiem robić, a to jest moje zdanie, że ja chciałem z Patrykiem robić w ogóle. Gramy w Minecrafta. No, ale tak wracając do sytuacji, to już tam, nie wiem, po miesiącu chyba do ciebie się odważyłem. No, zadzwoniłem do Natiego i mówię, no nie, no Nati, sorry, przemyślałem i w ogóle. On mi tam to wszystko wybaczył i w ogóle, za co mu jestem bardzo wdzięczny. I tak w sumie polecił mi jeden komputer, który chciałem sobie kupić. I w sumie jest bardzo fajny. Więc już będą lepsze jakości Fortnite'a i Minecrafta i wszystkiego w ogóle. No. I to tyle z historii. Pogodziliśmy się i teraz gramy w Minecrafta.
Łóżka. I tak, wiecie.
No, zrób dwa łóżka i tyle. I będziemy się żegnać. Wyjdziemy i będziemy się żegnać.
Raz, dwa. Nie tutaj.
Czekaj, ja już ci zrobię takie perfekcyjne miejsce na łóżko. A nie, tutaj nie będzie perfekcyjnego miejsca na łóżko jednak. Stwierdziłem, że będzie w innym miejscu. Daj po prostu Władziu tu i tu. O, sorry Władziu, tu.
Tu.
Tak i tu.
Tu.
No, będziemy swoje giry dotykać.
Dobra, tak wygląda, <laughs> tak wygląda nasz ten.
<laughs>
Dobra, to my wychodzimy.
Chodź tu na chwilę jeszcze, chodź na górę.
Tak.
Muszę coś powiedzieć widzom.
No.
Widzicie te dwa łóżka? Będziemy się girami stykać.
<laughs>
Mam nadzieję, że ci nie śmierdzą.
<laughs> Oj tak, oj tak.
Oj tak, byczku. Tak więc tak, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka.
Ogólnie my się z wami żegnamy.
Mam nadzieję...
W tym momencie po nagrywaniu my od razu blokujemy serwer i ten serwer będzie nieaktywny, także nie możecie wchodzić.
Tak, nic na nim nie robimy.
Żebyście weszli wy, to musicie napisać do mnie na Instagramie i wtedy ja wam muszę pozwolić, także nie będzie to w taki sposób, że wy sobie możecie wchodzić, kiedy chcecie. Oczywiście, jeżeli już będą stali członkowie, to będziecie mogli sobie wchodzić, kiedy chcecie, ale najpierw muszą się ludzie zgłosić do mnie na Instagrama i dopiero wtedy odpalamy serwa pełnoprawnie.
Albo na ten, wiesz co?
Tak?
Albo no, na przykład niech cię dodadzą tylko na Discorda i tyle.
No to tutaj macie mój nick na Discordzie.
Mnie
Tutaj macie mój nick.
też w sumie mogę dodać, ale
Tutaj macie mój nick i tag na Discordzie i tutaj macie Oskara nick i tag na Discordzie.
zgarnąłem darmowego Discorda, hehehe. <laughs> Nie no, świruję Fabiana.
Także dziękujemy za obejrzenie filmu. My się z wami żegnamy, widzimy się już jutro w kolejnym filmie na kanale.
Tak jest. Piszcie hashtag, czekaj, jak ja tam dałem hashtag? Władziu, hashtag Władziu.
Hashtag Patafian.
Piszcie hashtag Władziu i nara, pum!
Hashtag Patafian. Ale jeszcze piszcie hashtag Patafian.
Ta, ten patafian musi zginąć.
A ja